Anglik William Bourne w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku opisał grenlandzką łódź podwodną wykonaną ze skór fok ze zbiornikami balastowymi i specjalną rurą wydechową. Jeśli taki pomysł już istniał, prędzej czy później ludzkość go zrealizuje i ulepszy. Od ponad wieku łodzie podwodne przemierzają morza i oceany. Oczywiście okresowo ulegają także wypadkom. Szczególnie niebezpieczne są w tym przypadku atomowe okręty podwodne wyposażone w napęd jądrowy. W dzisiejszym wideo opowiemy, co dzieje się podczas eksplozji łodzi podwodnej. Jedną z najstraszniejszych myśli jest wyobrażenie sobie siebie wewnątrz podwodnej łodzi, która w niekontrolowany sposób tonie. Prawdopodobnie wiecie, że przy dużej głębokości okręt eksploduje z powodu rosnącego ciśnienia wywieranego przez otaczającą wodę. Będziecie jednak zszokowani, gdy dowiecie się więcej o tym, co faktycznie się dzieje, gdy łódź podwodna lub jakikolwiek inny pojazd podwodny osiągnie maksymalną głębokość operacyjną, znaną również jako głębokość zgniatania. Eksplozja ma miejsce, gdy okręt podwodny znajduje się na dużej głębokości, a nacisk na kadłub staje się większy niż ten może wytrzymać. Dzieje się tak z różnych powodów, takich jak dziura w kadłubie lub też awaria systemów okrętu podwodnego. Eksplozja łodzi podwodnej może być niezwykle głośna. Niektóre raporty mówią, że dochodząca nawet do dwustu pięćdziesięciu decybeli. Dla porównania, hałas silnika odrzutowego podczas startu wynosi około stu czterdziestu decybeli. Nagłe zapadnięcie się kadłuba spowodowałoby szybkie zatonięcie okrętu podwodnego i potencjalnie uwięzienie członków załogi w środku. Przeżycie eksplozji na okręcie podwodnym wydaje się bardzo mało prawdopodobne. Każda osoba znajdująca się wewnątrz łodzi podwodnej w momencie katastrofy byłaby natychmiast zmiażdżona. Sama eksplozja przebiega niezwykle szybko, w jednej sekundzie człowiek żyje, a w kolejnej już ginie. Okręty podwodne są wyposażone w wiele systemów bezpieczeństwa zapobiegających takim eksplozjom. Obejmują one wzmocnione kadłuby, zawory bezpieczeństwa i rygorystyczne procedury operacyjne. Do tego przeprowadzane są regularne konserwacje i inspekcje w celu zapewnienia, że łódź podwodna pozostaje w dobrym stanie technicznym. W historii okrętów podwodnych odnotowano jednak eksplozje spowodowane kompresją pod wysokim ciśnieniem. Jedna z ostatnich takich tragedii miała miejsce na okręcie Titan. Ten okręt podwodny eksplodował kilka godzin po rozpoczęciu nurkowania w kierunku Titanica.
Eksplozję odnotował akustyczny system wykrywania łodzi podwodnych w obszarze, w którym później odnaleziono wrak. Natychmiastowe zniszczenie kadłuba przez ogromne ciśnienie zewnętrzne na głębokości ponad trzy i pół kilometra spowodowało gwałtowną i błyskawiczną eksplozję skierowaną do wewnątrz. Woda pod wysokim ciśnieniem z zewnątrz wtargnęła do środka, odrywając tylną pokrywę, ramę i rozrywając kadłub łodzi podwodnej i miażdżąc ludzi w środku. Nieco wcześniej doszło do większej tragedii. Należący do argentyńskiej marynarki wojennej T R tysiąc siedemset San Juan okręt podwodny z silnikiem wysokoprężnym wypłynął w morze w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku z bazy Ushuaia na południowy zachód od cieśniny Magellana na wyspie Tierra del Fuego. Załoga przestała nawiązywać kontakt piętnastego listopada. Okręt zniknął z radarów w pobliżu wybrzeża Argentyny, dwieście pięćdziesiąt mil morskich od Buenos Aires. Wiadomo, że na pokładzie znajdowały się czterdzieści cztery osoby zamiast wymaganych trzydziestu siedmiu, a dodatkowe siedem nie było marynarzami. Na okręcie podwodnym znajdowało się również dwóch pływaków z jednostki sił specjalnych argentyńskiej marynarki wojennej oraz członek wywiadu marynarki wojennej. Tydzień później, pięćdziesiąt kilometrów od miejsca ostatniego kontaktu, zarejestrowano potężny hałas, który można było interpretować jako eksplozję. Otrzymano informację o wystąpieniu anomalnego, pojedynczego, krótkiego, silnego zjawiska o charakterze niejądrowym odpowiadającego eksplozji. Eksplozja o sile około sześciu ton ekwiwalentu trotylu nastąpiła na głębokości czterystu metrów. Eksperci zauważyli, że liczby te stanowiły jedynie połowę minimalnych wartości dla takich zdarzeń. Wiele wskazywało jednak na to, że marynarze na okręcie podwodnym zginęli natychmiast. Maksymalna głębokość, na jaką zanurzył się przed katastrofą San Juan, wynosiła trzysta metrów. Rok później argentyńskie władze ogłosiły, że okręt podwodny odnaleziono na głębokości ponad osiemset metrów w pobliżu półwyspu Valdés na argentyńskim wybrzeżu Atlantyku. Niestety niemożliwe było wyciągnięcie okrętu podwodnego z dna morskiego z powodu braku środków technicznych i finansowych na taką operację. Jednocześnie argentyńskie Ministerstwo Obrony zrekonstruowało możliwy scenariusz zniszczenia tego okrętu. Po pierwsze, na pokładzie miał wybuchnąć pożar, z którym załoga sobie poradziła. San Juan musiał wynurzyć się w celu dokonania napraw. Potem okręt podwodny zanurzył się ponownie, aby udać się do bazy docelowej. Pod wodą na pokładzie mógł wybuchnąć nowy pożar z powodu dostania się wody do akumulatorów. To doprowadziło do utraty kontroli nad jednostką, po czym San Juan zaczął gwałtownie tonąć. Na krytycznej głębokości kadłub okrętu podwodnego mógł zostać zmiażdżony przez słup wody.
Wszystko to jednak pozostaje teorią, a nowe światło na prawdziwą przyczynę tragedii będzie rzucone dopiero wtedy, gdy szczątki okrętu podwodnego uda się wydobyć na powierzchnię. Teraz porozmawiajmy jednak o tym, co dzieje się, gdy eksploduje atomowy okręt podwodny. Wiele osób zakłada, że eksplozja na atomowym okręcie lub okręcie nawodnym z reaktorem jądrowym nieuchronnie może doprowadzić do wybuchu podobnego do detonacji bomby atomowej. W rzeczywistości jednak nic takiego nie ma prawa się stać. Istnieje kilka powodów, dla których eksplozja energii jądrowej na okrętach pozostaje stosunkowo bezpieczna. Po pierwsze, bezpieczeństwu reaktora jądrowego sprzyja konstrukcja przedziału, w którym się znajduje. Niesławny okręt podwodny Kursk, który zatonął w dwutysięcznym roku, to najlepszy przykład tego, jak niezawodny może być przedział reaktora jądrowego. Jego przegrody były w stanie wytrzymać ciśnienie wody na głębokości do jednego kilometra. Oba reaktory dodatkowo wzmocniono trzynastocentymetrową warstwą stali i zamontowano ją tak, aby pochłaniała najsilniejsze wstrząsy. Wszystko to pozwoliło reaktorowi wytrzymać dwie potężne eksplozje, które zniszczyły przednie przedziały. Kolejny ważny szczegół to konstrukcja samego reaktora łodzi podwodnej. Automatycznie wycisza się on po wyłączeniu mechanizmu sterującego. Pręty wbijają się w rdzeń reaktora, a reakcja jądrowa pozostaje w zawieszeniu. Dzieje się tak nawet wtedy, gdy okręt będzie wywrócony lub poważnie uszkodzony. Inna, mało znana katastrofa nuklearna miała miejsce w zatoce Chazma w ówczesnej Rosyjskiej Socjalistycznej Republice Radzieckiej. Niecały rok przed tragedią w Czarnobylu, dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku doszło do wypadku nuklearnego na atomowej łodzi podwodnej w zatoce Chazma, położonej na południowym wybrzeżu kraju nadmorskiego, niedaleko najbardziej zaludnionych miast regionu, czyli Władywostoku i Nachodki. W wyniku eksplozji reaktora do atmosfery przedostała się duża ilość substancji radioaktywnych. Próbowano ukryć ten wypadek nie tylko przed opinią publiczną, ale też specjalistami, co wydaje się absolutnie niewybaczalne. Wielu pracowników przemysłu jądrowego uważa, że gdyby po wypadku w Chazmie złożono rządowi lub przynajmniej ministrowi obrony Z S R R prawdziwe i szczegółowe raporty, podjęto by odpowiednie środki w celu sprawdzenia wszystkich obiektów jądrowych w kraju. A druga, groźniejsza katastrofa w Czarnobylu mogłaby się nigdy nie wydarzyć. Atomowy okręt podwodny K czterysta trzydzieści jeden był remontowany w zatoce Chazma w stoczni numer trzydzieści. Przechodził zaplanowaną operację numer jeden, czyli wymianę rdzeni obu reaktorów. Bezpośrednio nad przedziałem reaktora w tym czasie wycięto i zdemontowano elementy lekkich i ciężkich kadłubów okrętu podwodnego oraz zainstalowano specjalną konstrukcję techniczną, tak zwaną przeładownię. Do okrętu podwodnego przycumowano pływający warsztat sto trzydzieści trzy, który posiadał specjalne wyposażenie do operacji wymiany rdzenia. Bliżej pomostu znajdował się pływający statek kontrolno-dozymetryczny, A drugi od pomostu był remontowany atomowy okręt podwodny K czterdzieści dwa. Przeładunkiem rdzeni zajmowali się specjaliści o odpowiednich kwalifikacjach, oficerowie lądowej bazy technicznej, którzy wykonali już kilkadziesiąt takich operacji. Należy jednak zaznaczyć, że sama przybrzeżna baza techniczna wymagała remontu. Jej najbardziej skomplikowane i kosztowne konstrukcje znajdowały się w stanie awaryjnym. Fundament pod magazynem elementów paliwowych rdzeni reaktorów jądrowych pękł. Wysoce radioaktywna woda przedostała się przez pęknięcia i spłynęła do oceanu. System przeznaczony do przetwarzania odpadów radioaktywnych, który prawie nigdy nie był używany, uległ zniszczeniu. Zamiast tego specjaliści znaleźli prostszy sposób. Trzeba było przepompować radioaktywną ciecz do specjalnie wyznaczonego technicznego tankowca, rozcieńczyć ją zwykłą wodą morską do akceptowalnego poziomu, a następnie wylać pozostałą mieszaninę do oceanu na obszarach specjalnych składowisk. Później w ten sam sposób utylizowano stałe odpady radioaktywne. dziewiątego sierpnia członkowie zespołu przeładunkowego z powodzeniem wymienili rdzeń w jednym reaktorze K czterysta trzydzieści jeden, ale podczas przeładunku drugiego doszło do awarii. Rzecz w tym, że po załadowaniu wszystkich elementów do reaktora, założeniu pokrywy, a następnie przetestowaniu go pod kątem ciśnienia hydraulicznego, to jest ściśnięciu wodą z siłą do trzydziestu sześciu kilogramów na centymetr kwadratowy, reaktor rufowy nie wytrzymał ciśnienia i rozszczelnił się o kolejne dwanaście kilogramów na centymetr kwadratowy. Należało to niezwłocznie zgłosić zgodnie z instrukcją kierownictwu Głównego Zarządu Technicznego. Prawdopodobnie tak by się stało, gdyby specjaliści z działu technicznego Floty Pacyfiku nadzorowali operację przeładunku reaktora, tak jak powinno to się odbywać zgodnie z instrukcją. Nie było ich jednak na okręcie ani dziewiątego, ani dziesiątego sierpnia. Załoga przeładowująca zdecydowała się zrezygnować z raportu i usunąć usterkę następnego dnia własnymi siłami. Być może udałoby się to zrobić, gdyby nie wypadek, na który nie mieli wpływu. Problem polegał na tym, że przyczyną wycieku był obcy przedmiot, który dostał się do środka. Zdecydowano się ponownie podnieść pokrywę reaktora, oczyścić miedziany pierścień i umieścić pokrywę z powrotem na miejscu. Wtedy planowano kolejny test hydrauliczny. Nadeszło jednak tragiczne sobotnie popołudnie, dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Oficerowie z zespołu przeładunkowego usunęli elementy mocujące pokrywę reaktora, a dźwig pływającego warsztatu zaczął się powoli podnosić. Eksperci obliczyli wysokość, na jaką dźwig mógł podnieść pokrywę, aby nie doszło do reakcji łańcuchowej. Nie zauważyli jednak, że siatka kompensacyjna i pręty absorbera zaczęły unosić się wraz z pokrywą. Powstała sytuacja krytyczna, a dalszy bieg wydarzeń zależał już tylko od przypadku. Jak to często bywa, po prostu się stało. Pokrywa wraz z siatką kompensacyjną i prętami absorbera zawisła na dźwigu. Pływający warsztat obrócił się i w konsekwencji pokrywa oraz pręty podniesiono na niedopuszczalny poziom.
W tym czasie z morza nadpłynął kuter torpedowy z prędkością około dwunastu węzłów. Nie zważając na sygnały ostrzegawcze, płynął wzdłuż zatoki, wznosząc fale. W naturalny sposób zakołysała ona pływającym warsztatem z dźwigiem. To spowodowało wygięcie pokrywy reaktora wraz z całym systemem absorberów na niedopuszczalną wysokość, a to przejście reaktora na poziom startowy miało miejsce o dwunastej zero pięć. Po pięciu minutach reaktor osiągnął poziom rozruchu. Rozpoczęła się reakcja łańcuchowa uwalniająca ogromną ilość energii. Następnie wszystko w reaktorze i wokół niego wyrzucono w górę. Okręt przeładunkowy spłonął bez śladu, a załoga wyparowała w mgnieniu oka. Warsztat okrętowy z dźwigiem siła eksplozji wrzuciła do zatoki. Ważąca dwanaście ton pokrywa reaktora uniosła się na wysokość ponad kilometra, a następnie spadła w dół na reaktor, uszkadzając statek poniżej poziomu wody, która wtargnęła do komory reaktora. W strefie skażenia radioaktywnego znalazła się nie tylko zatoka i stojące w niej statki i okręty, ale także teren przyległy do zatoki, elektrownia i osada. Wiatr wiał od morza. W ciągu kilku minut wszystko wokół atomowego okrętu podwodnego K czterysta trzydzieści jeden stało się radioaktywne. Poziom promieniowania gamma w różnych miejscach był dziesiątki i setki razy wyższy niż norma. W centrum eksplozji poziom promieniowania, który ustalono później na podstawie ocalałej obrączki zmarłego oficera, wynosił dziewięćdziesiąt tysięcy rentgenów na godzinę. W czasie walki ze skutkami wypadku kierownictwo floty wprowadziło całkowitą blokadę informacyjną. Zakład szybko ogrodzono, wzmocniono reżim dostępu, wieczorem komunikację ze światem zewnętrznym wyłączono. Ludność osady nie wiedziała o awarii i jej konsekwencjach, w wyniku czego była narażona na niepotrzebne ryzyko promieniowania radioaktywnego, którego można było uniknąć. O szesnastej dwudziestego trzeciego sierpnia okręt podwodny transportowano holownikiem do Zatoki Pawłowskiej. Pozostał tam do dwa tysiące dziesiątego roku, po czym przekazano go do utylizacji. Łącznie w likwidację skutków awarii zaangażowanych było około dwóch tysięcy osób. Indywidualna dawka promieniowania nie przekroczyła dopuszczalnej dawki, ale dwieście dziewięćdziesiąt osób narażono na zwiększone promieniowanie. Ostra choroba popromienna wystąpiła u siedmiu osób, reakcję popromienną odnotowano u trzydziestu dziewięciu. W sumie ponad dziewięćset pięćdziesiąt osób uznano za poszkodowane. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zainteresowało, możecie je polubić i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!